Okej, śmiertelna kampania. Nie pierdol.
Dołączajcie. Dołączaj.
Czym wy żeście znaleźli?
Możesz zrobić start? Tworzenie serwera. O mój Boże.
O wow. Nie mogę, nie mogę wyłączyć guźnika. O Jezu, jak wy super wyglądacie.
Ani się...
Czy to jest hełm, kurde, z Halo? Halo?
Dobra, cicho, robię. Moons. Yo, jest! Dobra, wow.
Glo...
Wylądowaliśmy chyba.
Orbita pięćdziesiąt sześć głos. Dobra, ląduję.
Trzy dni.
Tak? Tak?
Tak, ląduj.
Przybliżona. Tak. Zmień garnitur.
Losowe nasiona. O kurwa, guys, lądujemy.
Terminal dostępu.
Lądujemy, chodźcie, idziemy z...
Nie.
Ja pierdzie.
Nie.
<laughs> Dobra, to jest wał, czyli po prawo, po prawo są te mosty chyba.
Dobra.
Ej, nawet, nawet ludek w lewym górnym rogu jest Roblox. Niesamowite.
Co to jest? Czy to jest Lethal Company dla osób, które nie kupują gry? Panowie, chodźcie, chodźcie, bo można wejść.
On, on sprawdza.
Chodźcie, chodźcie, szybko.
Jezu, nie wiem, czy... Dobra.
O.
Dobra, dobra, wchodzę. O, szybko.
Wow, no i fajnie. Aha, wyjdziecie tam, dobra, pójdę za wami.
Idziemy.
Chodź, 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 chodź.
Wolę się nie rozdzielać.
Nie, zwiedzamy razem, zwiedzamy razem.
O! Mam klucz. Czekajcie, idę odnieść.
A ja mam czajnik.
Słyszę minę.
Wieża, miny lądowe.
Wieża, super. Można przez ściany sprawdzać. Chuj skacze, panowie. Pierwszy skok w tym.
Dobra, skacz.
O Jezu, pierwszy skok Roblox.
O, uważajcie, bo tu się chujowo skacze. O, tu musi być... Panowie, chodźcie, parkour robimy.
O!
Co to jest? Co wy...
No kurwa!
Co wy robicie?
E, Brateg e, skoczył.
Maksy? Maksy? Kim jest ma... Czym jest Maksy? I tam są czaszki.
Mam go! Przez, tekst, przez tekstury go przeklipowałem, nie wiem, zaraz go puszczę.
Co to jest? Ale co? Nie rozumiem. Czy to są w ogóle potwory?
Na pewno.
Klucz następny.
Nie no, robi wrażenie.
No bardziej zoptymalizowane, bo się nie zacina.
Wow.
Jak, lądu jak
O.
<laughs>
lądujemy. Ciekawe, czy jest fall damage.
O mój Boże, znak!
Nie ma.
O, nie można go podnieść.
Mm.
Chodźmy do Fire Exitu, bo jestem ciekawy, jak Fire Exit to wygląda.
Dobra.
No, jak drzwi pewnie.
Da się na tym wspinać? No ja pierdolę.
Pewnie ktoś sobie dla fanu zrobił po prostu gierkę, ale na pewno jest gdzieś jeszcze lepsza wersja tego.
To jest... Ja szczerze, jak na Robloxa czuję, że to jest najlepsza wersja możliwa. O, dobra.
O!
<laughs>
Nie, nie, mam, nie mamy w ogóle skrapu już, tylko nawet straciliście z tego swojego Maxwella.
Dobrze, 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 Daniel.
To wy straciliście, kurwa!
Mamy...
Który z was to biegnął?
<laughs> Nie wiem. Ja tam wchodzę i nagle...
<laughs>
Aha. Wkurza mnie to, że, ja, że tutaj nie, nie ma nawet żadnego ambientu.
A jak jest przeżyj wszystko, to myślicie, że wszystkich ożywię?
Leć main, leć main exitem, leć main exitem. Będziesz przeżyć wszystko?
Mhm.
No to mnie też odrodzisz.
No.
Ale jest drożej.
Dobra.
No kurwa. Powiedziałeś, że akurat tyle wtedy miałeś. Teraz ile ty pieniędzy wydajesz?
Nie wydaje. Miałem, bo musiałem postawić serwer <laughs> Dress to Impress.
<laughs> Jezu.
Nie. Cześć panowie. I co? Można tam gdziekolwiek pójść?
Hejka.
Cokolwiek?
E,
Nic.
Wow.
to jest, to jest ten sam pokój, tak?
Tak, fire exit trzeba zrobić. Błagam, Wezowski, dodaj jakiś ambient, cokolwiek.
Wow.
<laughs> Proszę, bo ja się tutaj zaraz zdechnę po prostu z tego.
Dobra, no to możemy wyjść z tej gry w takim razie.
Dziękuję, dziękuję.
O! Mam kolejną grę.
Ja też.
Dobra.
Dołączajcie.
<laughs> Chyba wiem, co wybrałeś.
Okrutna kompania? Dziewczyna duch, kurwa, serio?
Ale mam tu dużą głowę.
Dobra.
<laughs>
Następna.
Co jest z wami nie tak? <laughs>
Czemu tak poważnie?
Chodź.
Kurwa.
<laughs> O Jezu, chodźcie, pokój jakiś zero na trzy. Tu, tu, tutaj przy mnie.
Moron.
O, to mruga! To mruga! No nie, i zniknęło.
Aha.
Nie podoba mi się. O Jezu, ej, jakie szybkie lądowanie, co jest?
A poczekaj, bo zaraz będzie latarka.
Je... <laughs> Pamiętasz, jak narzekałeś, dlaczego I am nie przetłumaczyli? Teraz mam kurwa ósma jestem.
<laughs> O wow.
Pisz. Okej. Wpisałem się.
Po prostu.
O, co jest? Co to są? A, myślałem, że to jakieś disco światła.
O. O. O.
Ała!
Midy!
A...
Guys, pułap, pułapka.
No kurwa!
Bij go. Bij pułapkę. Zrobiłeś?
No zabij ją! O.
O.
Tak?
Martw...
Zniknę, <laughs> tak? A ty się mnie pytasz?
O.
Biegnie, kurwa, jak szatan!
O Jezu!
<laughs>
<laughs> Biją!
Dawaj ją.
No.
O! Bijcie mnie!
Bij, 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 bij.
No bij! O, dobra.
O! Gdzie ona jest?
Zniknęło, zniknęło, zniknęło. Mam trąbkę powietrzną!
Kurwa.
Uwaga mina, uwaga mina.
A weź na, a na railing można skoczyć?
Dzień dobry.
Można.
Można. To, powiedzmy.
Jak ty spadniesz, możecie po prostu przejść obok niej.
O.
A.
Nie.
<laughs>
To za łatwe.
Załatwię, ja lubię sobie utrudniać.
O kurwa, choinkę.
O kurwa, uważ!
Głowica cewki?
Ha!
<laughs>
Jak mogliście mnie zostawić z głowicą cewki, panowie?
Dobra, chodź, idziemy mu pomóc z głowicą cewki.
Też musiałeś postawić ten serwer Dress to Impress?
Okej, jestem martwy.
A.
Pamiętasz, gdzie się szło tutaj tędy?
Tak.
A.
Tak. No nie tędy, kurwa, no zła droga, no Hugo, zabłądziłeś.
<laughs> Ej, ale, ale szczerze? Szczerze?
No o.
Co? O kur...
Patrzę, no.
Uważajcie, bo to bardzo klanki działa.
Idę, idę na, na górze.
A gdzie są wszystkie itemki? No ale...
Czekaj.
No nie, tamte zniknęły.
Zniknęły.
No, <laughs> Moron, spadłeś.
Fuck. Patrzę na niego, ja się odwracam.
Patrzę, a myślisz, że to tak działa? A jak się odwrócimy? To przyjdzie?
No, zobacz sobie. Zobacz sobie, jakie to jest kurwa szybkie.
Dobra, dawaj. Idziemy. Zamykaj drzwi za sobą. Na górę.
Dobra, tylko to jest mina, nie?
Tu jest turet.
Mm. O kurwa, jak szybko.
No, zapierdalamy, panowie.
O, pszczoły!
O mój Boże, ul!
Dobra, kto, kto się poświęca? Kto się poświęca?
O no, oj, oj.
O.
Dobra, bierzemy.
Dawaj, dawaj, biegnij, biegnij, biegnij. Dobra, na, na górę, na górę, na górę, na górę.
Co na górę?
Nie, do, do bratka mówię.
Zebraliśmy ul pszczół. Super.
Tak, a gdzie są pszczoły?
So... To twój problem. <laughs>
Fuck, one są centralnie na drabinie. Dobra, chyba raczej mnie nie ten. Elektryczne pszczoły. Okej.
O, znak stop.
Gdzie ty jesteś, Łezowski?
Co? Gdzieś, kurwa, na dole. Nie podskoczyłem, po prostu moja postać się jakby wspięła, kurwa, na railingi sama.
Aha.
Ja się boję tam pójść.
Trąbka powietrzna.
Pójdź, czekaj.
Musisz zmienić się. <laughs> Dzień dobry.
O, dzień dobry.
Dobra, ładowanie mapy. <gasps>
A i, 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 ich nie było. O kurwa. O, jaki wielki.
Jaka prezerwatywa wyskoczyła. Ej, dobra, to jest kolejny mob, który widzieliśmy.
Panowie, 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 panowie!
To. Aha.
Uj, prawie,
Żyjesz, dobra.
A, żyjesz.
no, było blisko.
Tak, myślałem, że poleciał z robakiem.
Chłopaki, głowica. Pomocy.
Gdzie?
No, nie, pom- nie pomogę ci z głowicą, niestety.
Dobra, wyszedłem. Głowica to teraz wasz problem.
Z tego?
Ta, z gry, normalnie.
Chodź, Fire Exit, Łezowski.
Górą poszedłeś?
Jak to zawsze był dźwig na tej planecie?
Właśnie, czekaj,
O, czemu?
Był, był.
tu. Chodź. Jaki dźwig? Gdzie masz dźwig? O kurwa dźwig. Nie.
<laughs> A czemu ty nie żyjesz?
A wiecie, że kurwa tutaj się robak zespałnił?
Okej.
<laughs> No to co? To tyle z tej kampanii mi się wydaje.
Czemu tu jest...
To była świetna gra. Jest tu gdzieś zero na trzy? Nie ma zero na trzy. Chodźcie, tam jest jeden, dołączymy do niego.
Dobra.
Tu gdzie jest jeden na cztery.
Gdzie? Z cztery na cztery.
jeden na cztery, dawaj.
dwa na cztery jest. Biegnę,
Dawaj.
O, ogłosuj na księżyc, ja głos...
let's go.
O.
Fermentowanie, przysięga, ofensywa, marsz, zjedz i tytan.
Marsz.
Off,
Ja
Ja chcę
offense.
chcę marsz.
zjedz. <laughs> Chodźmy na zjedz. Widzicie? Są dwa głosy na zjedz i dwa głosy na ofensywa.
Serio? No nie wiem, przysięga też brzmi dobrze.
Ciekawe, kto wygra. O mój Boże, co to jest za...
Nietoperz? Co to kurwa jest nietoperz?
Co to jest? Tu się coś świeci, panowie.
Idę za tobą, mamornik.
Aha, to jest po prostu lampka. Vote kick?
Ten chce go wykopać, kurwa. No tak, wiadomo.
Dlaczego on znów nie idzie?
Y. Dobra, że... <laughs>
Wiecie co mi przypomina, jak to jest ta animacja chodzenia? Takie tum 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 tum. Nie.
Pudełko na pizzę?
Pizza!
Mie- męski miś?
Tylko męski, tylko.
Męski. Mm.
Ja wracam na statek, bo mam pełny ten. Eku. Jak się tu wychodziło?
Hopla.
O.
Gdzie wy poszliście?
Kurwa, ja nic nie wiem.
Nie wiem.
Wow, tu więcej lutu, więcej lutu.
Mę męski miś, o kurwa. Daj mi męskiego misia.
O, znalazłem wyjście.
Dobra, ale... Moron, gdzie jesteś?
Tutaj. Hello, wyjście.
O, dobra. Idziemy to odrzucić na statek, ale fajnie.
Chodźcie.
O.
Świetna gra! Nie, szczerze na razie najlepsza. Kocham ją.
A jesteś pewien tego, co mówisz?
Ani, ani jednego potwora nie ma.
Mo- morał jest taki, że tak naprawdę prawdziwym potworem jesteśmy my za wyrzucenie tego gościa jednego.
Kto zaczął głosowanie?
Prawdziwym potworem jest...
Chorąży.
<laughs> A kto chorążym, kurwa, był?
<laughs> Chorąży, no nie wiem.
Chodźcie panowie w lewo.
A, a czekaj, nie, ale to jest Fire Exit gdzieś pewnie. Idę do Fire Exit.
Żyjesz?
Co?
Wejdźcie tam.
Co tam jest?
No.
O kurwa.
Żyjesz?
Nie.
Nie?
To był Bracken, co nie?
Mhm.
Ej, możliwe.
O kurde, pies. Ale jak on mnie usłyszy, skoro...
Posprintuj.
Idź do niego.
Ta, idź do niego. Nie masz jaj.
Kur... I, idź do niego.
Pies. Pies.
Pies.
Pies. Pies.
Halo.
Ale... O kurwa!
O ja, kurwa! No. <laughs>
Spierdalaj, gościu! Nie wejdź.
No to nie.
Podtrzymywanie życia w trybie offline. Przyczyna śmierci? Znak zapytania?
Kocham.
Czym jest nietoperz?
Batman. Mój najgorszy wróg. Taki poważny.
<laughs> No. No.
Jesteście niesamowici.
Jeszcze nas sprzeda.
<laughs>
Ziomków sprzedaje.